Kandydowanie na księżniczkę jesiennego balu to naprawdę kiepski pomysł.
Dlaczego?
Sunset Shimmer chce być księżniczką tego balu. A kiedy ona czegoś chce, zdobywa to. Uprzykrzy życie każdemu, kto stanie na jej drodze. Zapytaj dziewczynę, która była jej konkurentką do tytułu księżniczki wiosny.
Ale ja muszę spróbować.
O, chyba mnie nie zrozumiałaś. Musisz przekonać wszystkich, żeby głosowali na ciebie zamiast niej. Sportowców, blogerki modowe, aktorów, ekologów, informatyków, rockmenów.
Dlaczego wszystkie kucyki... E, e, wszyscy uczniowie są tacy podzieleni?
Może w twojej szkole było inaczej, ale tu u nas każdy trzyma ze swoją grupą. Ale jest jedna rzecz, która łączy wszystkich. Świadomość, że Sunset Shimmer będzie rządzić tą szkołą, dopóki jej nie skończy.
Chyba że jej przeszkodzę. Ha! E, to y, gdzie znajdę szefową komitetu organizacji balu? Fluttershy radzi, żeby poszukać jej tu.
Uwaga, lecę!
O, cześć! Nazywam się Twilight Sparkle i Pinkie Pie?
Jasnowidząca?
E, nie, nie wydaje mi się, chyba że oczywiście to jest y, u was normalne.
E, nie za bardzo.
Fluttershy powiedziała, że jesteś szefową komitetu organizacji balu.
Fluttershy, tak? Nie daj się nabrać na jej nieśmiałość. Potrafi być naprawdę wredna.
To wy się nie przyjaźnicie?
Trochę późno się zgłaszasz do konkursu, co? Głosowanie jest pojutrze.
Jestem tu nowa.
Uuu! Tak myślałam, że się nie znamy. Chociaż jak ci się dobrze przyjrzę... Masz w tym mieście siostrę bliźniaczkę, ma psa, wabi się Spike i wygląda jak ten.
Eee, może?
Tak myślałam. Tak czy siak wypełnij formularz i jesteś oficjalną kandydatką do korony jesiennego balu. Wow! Ty masz naprawdę nieczytelne pismo, tak jakbyś nigdy nie trzymała długopisu.
<laughs> Naprawdę?
Ktoś zamawiał dwanaście skrzynek gazowanego soku jabłkowego?
O, o, ja, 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 o, o, ja!
Możesz przynieść resztę?
No tak.
Hej, ja cię znam.
Poważnie?
Tak, jesteś ta nowa, która miała dziś spinę z Sunset Shimmer.
Twilight Sparkle chce kandydować przeciwko Sunset Shimmer na księżniczkę jesiennego balu.
Radzę ci się zastanowić. Założę się, że na początku będzie słodka jak miód. Jestem pewna, że to będzie przyjacielska rywalizacja. Jak miło to słyszeć. A potem zada ci cios w plecy. Jedyną dziewczyną w tej szkole bardziej fałszywą niż Sunset Shimmer jest Rainbow Dash.
Rainbow Dash?
<laughs> Ona jest kapitanem chyba każdej drużyny w liceum Canterlot.
Jest też świetna w obiecywaniu, że zrobi coś dla ciebie, a potem wystawia cię do wiatru i nawet nie powie przepraszam.
Dzięki za radę, Applejack, ale to jest coś, co naprawdę muszę zrobić.
Ach, jak tam chcesz. Ej, skąd wiesz, że mam na imię Applejack?
E, ja... <laughs> Nie przedstawiłaś się?
Nie.
No to y, miło było was poznać. Na pewno się jeszcze spotkamy.
Ta nowa ukrywa jakiś sekret, ale będę głosować na nią.
Jasnowidząca!
Aha, już ci wierzę.
To wygląda okropnie! Powinno być więcej serpentyn przy scenie, a mniej balonów.
Ta! Serpentyny!
I mniej balonów!
Gazowany sok jabłkowy? O, to jest moja koronacja, a nie wiejski spęd.
Ej, słuchaj, to nie jest takie oczywiste, że to będzie twoja koronacja tym razem.
O, co ty powiesz? Wy, ludzie ze wsi, nie jesteście zbyt kumaci. Pewnie dlatego w szkole mówią o was takie straszne rzeczy. Oczywiście, że to będzie moja koronacja. Ja nie mam kontrkandydatów.
Nie tym razem! Ta nowa się zapisała!
Co?
Tak, wiem. Ma wyjątkowo brzydkie pismo.
Gdzie jest ta Twilight Sparkle? <laughs> Bardzo się cieszę, że poznam konkurencję.
Wiesz co? Wytłumaczę to.
Nie do wiary, że nie rozpoznałam cię wcześniej. Mogłam się domyślić, że Celestia przyśle tu swoją pupilkę po moją koronę. Razem z tym jej kundlem.
To moja korona.
Nieważne, dla mnie to jest tylko drobna przeszkoda. Ty kompletnie nic nie wiesz o tym miejscu, a ja już tutaj rządzę.
Jeśli tak, to po co ci potrzebna korona? Zadałaś sobie dużo trudu, żeby zamienić ją na tę, która była tu.
Zagadka. Co będzie, jeśli przeniesiesz element harmonii do innego świata? Nie wiesz tego? <laughs> Nie, na serio?
I ty masz być najlepszą studentką księżniczki Celestii? A tak szczerze, gdzie miałaby znaleźć kucyka tak mądrego jak ja, by go wziąć pod swoje skrzydła, kiedy ja opuściłam Equestrię? To dość żenujące, że ty jesteś jej wizytówką. O, i radzę ci pilnować kundelka. Nie chcesz chyba, żeby się gdzieś zapodział.
Czy to jest groźba?
Oczywiście, że nie. Ale nie gadałabym tyle na twoim miejscu. Chcecie, żeby wszyscy wiedzieli, że nie jesteście stąd? Myślę, że nie. <laughs> Zamierzasz zostać tu księżniczką? Przestań. Nie będziesz umiała się tu dostosować. Chcę, żebyście ją śledzili. Znajdźcie coś, co ją pogrąży, tak jak było z tą dziewczyną, która próbowała mnie pokonać.
Już się robi, Sunset Shimmer!
Kiedy korona i jej moc będą moje, Twilight Sparkle pożałuje, że postawiła kopyto na tym świecie. Nie, żeby była bezpieczniejsza, gdyby została w Equestrii.
<laughs> Tak, została w Equestrii.
Co wy tu jeszcze robicie? Ruchy!
O.
Przepraszam. Wspaniała i potężna Trixie! Chcę krakersów z kremem. Voila!
Sunset Shimmer ma rację. Zupełnie nic nie wiem o tym świecie. Żeby ich przekonać i zdobyć głosy, muszę się trochę podszkolić.
Podszkolić?
Skoro to jest szkoła,